Dobra, Marcinku, srać na tego Janka. Pewnie znowu zachlał pałę i jutro przyjdzie i będzie przepraszał. Wsiadaj w tego drugiego i dawaj do mnie. Jak poradziłeś sobie z jednym, to z drugim też dasz radę.
No stary, ja miałem gacie pełne już przy tej mniejszej przyczepie, a ta? To przecież z dwa razy większa jest niż ta moja.
E tam nie przesadzaj. Jest trochę większa, ale nie dwa razy. Wsiadaj, nie gadaj. Sam zobaczysz, że praktycznie nie ma różnicy. Tylko uważaj na dach, jak będziesz wyjeżdżał. Będzie dobrze, mówię ci. Nic się nie przejmuj. Gaz do dechy i dawaj tuti, bo czas to pieniądz.
Nie przesadzaj, nie przesadzaj. Wam to wszystko łatwo powiedzieć, nic się nie przejmuj. Ale jak przytrę o coś, to kto będzie bulił?
Nie, no to wiadomo, że ty, haha. Dobra, dawaj, nie panikuj. Wszystko będzie gitara. Dawaj, dawaj. No nareszcie, co tak długo? Obiad tam jadłeś?
Idź, bo ja cię pizdnę zaraz. Każesz mi jeździć maszyną wielkości Pałacu Kultury i jeszcze się czepiasz, że mi się zeszło? Mogłeś szerszy wyjazd zrobić, to by szybciej poszło.
Bardzo dobrze ci idzie, Marcinku. Masz dobre ruchy, tylko powinny być dwa razy szybsze.
Dwa razy szybsze? A po co? Przecież załatwiłeś drugiego pomagiera do odwozu.
Hej, hej, no co jest? Co tak stoisz? Dawaj.
Czekaj, bo chyba coś mi się tu odczepiło. Nie, tu wszystko okej.
Co on tam dłubie jeszcze, kuźwa?
Nie, no chyba jednak wszystko dobrze.
No dawaj rzesz.
No już, już jadę. Myślałem, że kable mi się jakieś odłączyły.
A niby jak miałyby ci się rozłączyć?
A mnie skąd wiedzieć? Po prostu usłyszałem trzask i pomyślałem, że muszę to sprawdzić.
Bardzo dobrze, Marcinku. Trzeba być czujnym. Nigdy nie wiadomo, kiedy cię jakaś mufa zaatakuje.
Mufa? Jaka mufa?
Mufa to taki duch, który pojawia się w polach późną jesienią. Zawsze jak ktoś grzebie przy kablach, to mufa się pojawia. Stąd wielu rolników ponoć ma w zwyczaju głośno pogwizdywać, żeby ją odstraszyć. A jak nie zagwiżdżesz, to ci wejdzie do przyczepy i już nie wyjdziesz sam.
Co? Co ty w ogóle gadasz? Jak to duch? I ty teraz mi o tym mówisz? Dlaczego mnie nie uprzedziłeś? Sam będziesz zaraz te kable sprawdzał.
Ha, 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 no co ty, nabijam się.
Bardzo dowcipny jesteś. Ciekawe, czy też taki hardy byś był. Jakbyś to ty przyjechał do Warszawy, a ja bym ci wkręcał akcję, że z Pałacu Kultury o północy wylatuje betonowy orzeł i porywa wszystkich, co nie zapłacili za parkowanie.
Tamto mnie by nie porwał. Ja do Warszawy nie jeżdżę, tam nawet traktora nie ma gdzie zaparkować.
Co? Nigdy w Warszawie nie byłeś?
A po co mam tam jechać? Żeby mnie orzeł porwał?
No widzisz, a ja mam tam żonę. I powiem ci, czasem gorsza niż ten orzeł.
I właśnie dlatego ja baby nie mam.
Ta, dlatego.
Za młodu to się tam za pannami uganiałem.
I co, wszystkie były szybsze?
Ty, nie bądź taki chrobry, bo zaraz na tempomacie podkręcę i zobaczymy, jak będziesz nadążał.
A podkręcaj, podkręcaj. Chętnie zobaczę, jak sieczkę z ziemi zbierasz.
Na wsi to ty może żeś się nie wychował, ale gębę po wuju to masz na 100%.
No ba, staszewska krew. Nieważne, czy ją podlejesz błotem, czy warszawską kranówką. Zawsze wykiełkuje ta sama gęba.
Wiadomo, genów nie oszukasz. O kurw!
Co jest? Co się stało?
Koło się urwało.
Co? Jakie koło?
Żadne koło. Weź no, Marcinku, zerkaj tam czasem na lewą stronę, bo zaraz się tu rozbijesz o mój header jak Titanic.
No to mów mi, panie, takie rzeczy.
Toć przecie mówię.
A ciebie co tak znosi na bok? Kukurydzy nie widzisz? Ile tam już gorzałki obaliłeś?
Ja tam zabiciem zwierząt nie jestem, ale małpkę to bym pierdolił.
Tak coś czułem, że sadysta z ciebie.
Muszę teraz tak po ukosie, żeby wyrównać pod koniec. No niestety takie krzywe pole. Nic nie poradzisz.
Ty się polem nie tłumacz. Tam pewnie już pół litry pęka bez popity.
Dobra, leć na koniec pola i zaczynamy od drugiej strony. A czemu twoja żona nie przyjeżdża z tobą na wieś? Chyba jeszcze jej nie widziałem u nas.
Bo ona tu by chyba dostała szoku. Jakby zobaczyła błoto po kolana i muchy większe od psa, to by zaraz dzwoniła po taksówkę do Warszawy. Zresztą, jej ten pomysł z gospodarką od początku nie pasuje. Dla niej najlepiej by było, jakby całą tę gospodarkę sprzedał za bezcen. I wtedy byłby spokój.
O masz. Za bezcen mówisz? Słuchaj, jakby co, to ja chętnie pomogę ci pozbyć się twojego problemu.
A ty co? Killer na zlecenie i bez zlecenia?
O gospodarce mówię.
Ty się moją gospodarką nie przejmuj. Nie zamierzam niczego sprzedawać. A kobieta musi się pogodzić, że teraz tak to będzie wyglądało.
Tak jest, Marcinku. Grunt to poważna męska decyzja.
Możesz się śmiać do woli, ale i tak niczego ci nie sprzedam.
Latamy na bitach jak S-Class. Jak lecisz na miasto, to bez nas. Nieważne jest dziś cała reszta, przestań. Jutro przywita amnezja. Latamy na bitach jak S-Class. Jak lecisz na miasto, to bez nas. Nieważne jest dziś cała reszta, przestań. Jutro przywita amnezja.
Głośnik wypluwa te bity jak strzały. Nogi nas niosą, rytm doskonały. Błyski fleszy i uśmiech na twarzy. Walić zakazy, walić rozkazy. Ramię w ramię, bez żadnych granic. Zostaw z tyłu zmartwienia i plany. Podnieś ręce jeszcze wyżej, aż do słońca. Chwilo trwaj, a ty tańcz aż do końca. Latamy na bitach jak S-Class. Jak lecisz na miasto, to bez nas. Nieważne jest dziś cała reszta, przestań. Jutro przywita amnezja. Latamy na bitach jak S-Class. Jak lecisz na miasto, to bez nas. Nieważne jest dziś cała reszta, przestań. Jutro przywita amnezja. Latamy na bitach jak S-Class. Jak lecisz na miasto, to bez nas. Nieważne jest dziś cała reszta, przestań. Jutro przywita amnezja. Latamy na bitach jak S-Class. Jak lecisz na miasto, to bez nas. Nieważne jest dziś cała reszta, przestań. Jutro przywita amnezja. Nasza krew nie woda, poleje się kola, do tego coś doda, bo noc jeszcze młoda. Nasza krew nie woda, poleje się kola, do tego coś doda, bo do tego coś doda, bo parkiet aż płonie, rytm w sercach gra. Twoje spojrzenie dziś piękną magię ma. Dźwięki muzyki budzą chyba cały świat. Dziś każdy czuje się młodszy o 5 lat. 5 lat.
Przyczepę masz pełną. Wskakuję na Przyczepę, a ty ruszaj na bazę. Zaraz ci pokażę, gdzie będziemy to sypać.
Poleje się kola, do tego coś doda, bo noc jeszcze młoda, nasza krew nie woda. Poleje się kola, do tego coś doda, bo do tego coś doda, bo
Zatrzymaj się tutaj i wskakuj do tego mniejszego. Ja wykręcę, a ty ruszaj za mną.
Okej.
Każdy krok to magia, każdy ruch to czar. Yeah, yeah. Wokół nas, wokół par czuć miłości żar. Oh yeah. Rytmy DJ-a wciąż porywają tłum. Niech noc trwa wiecznie, nie chcę wracać już. Oh, yeah. Oh, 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 oh. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Noc jeszcze młoda, nasza krew nie woda. Poleje się kola, do tego coś doda, bo noc jeszcze młoda, nasza krew nie woda.
Jeszcze!
Poleje się kola, do tego coś doda, do tego coś doda, bo woda, woda, do
Teraz kipruj!
Ale idzie.
tego coś doda,
Dobra, ja już lecę na pole.
woda, coś doda, bo noc jeszcze młoda, nasza krew nie woda. Poleje się kola, do tego coś doda, bo do tego coś doda, bo oh yeah, yeah. Do tego coś doda, bo do tego coś doda, bo
Już siedzi w sieczkarni. Nie da chwili odpocząć. Nic.
Marcinku, odpoczywać to będziemy na emeryturze. Na roli nie ma wolnego czy chorobowego. Jak jest robota, to trzeba ją zrobić. To tylko wy miastowy tak o nas myślicie, że rolnik śpi, a jemu samo rośnie. To tak nie działa.
No tak, tak wiem. Wy rolnicy to ciągle musicie dopłacać do tego interesu, bo tutaj to nic się nie opłaca.
Oj, Marcinku, Marcinku, pożyjesz trochę na wsi, to sam zrozumiesz.
Siedzę na chacie jak cesarz, moja kobieta to moja ekipa. Moje chłopaki to jest moje crew. Działam i mnożę kapitał, ludzki i płyty w empikach. Właśnie to dzieje się tu, nade mną pan czuwa. Wiem, że to się uda, nie ma co tu czekać. Badaj ten towar, gdy daje go cesarz.